Paweł, co tu robią te kulki? Co ty z domu będziesz nęcił?
Hmm? <laughs> Okej.
Ty, trafiłeś! Ale jaja! Jebłam!
Ryby nie biorą, nie biorą, nie biorą!
I co, było już jakieś skubnięcie?
A co ty, na razie to mnie śnieg z deszczem skubie po pysku.
Trochę mi przypominasz scenę z ilustracji fikotowej.
No słońce świeciło. Poszedłem do domu, zanęciłem sobie wcześniej, słońce świeciło. Przyszedłem, rozłożyłem sobie krzesełko, wędeczkę, robaczka założyłem na haczyk, zarzuciłem. No, uciekliśmy, bo tak zaczęło lać, że, że nic się nie dało. Śnieg z deszczem, deszcz z grudkami lodu, lód z grudkami śniegu i tak dalej. Jak zwykle ryby, fikoty jeden zero. No, ale jesteśmy w naszym garażu. Chcecie zobaczyć nasz przysłowiowy dolnik?
Pier... <laughs>
Będziemy go w tym roku sprzątać, będziemy sobie robić yy, miejscówę wędkarską, kurczę, na nowo, bo już tutaj kiedyś była. Co to jest to zielone?
Idę po wodę.
A, A tu zimują nieci kwiatuszki.
Patrz, truskaweczka nasza przetrwała. Tutaj.
Ale trzeba. Chyba przestaje padać, więc trzeba wrócić i zobaczyć, co tam się na spławiku dzieje.
No to jak, powiedz mi, ty chcesz już tej wiosny, czy nie? Czy jeszcze ci się marzy zima, śnieg, biegówki twoje przez lasy z łosiami, wilkami i dzikami?
Mm. O tak, i te ślady zwierząt w lesie, i tylko moje ślady ludzkie. No, to jest klimacik. Ale to już musi być konkretnie śniegu, więc to, co w ostatnich tygodniach było, to ani pojeździć na nartach, kasza ciągle jest taka.
No to pod tym względem się różnimy, bo ja zimy tak nie cierpię. Ja po prostu cierpię w zimie. To jest dla mnie wegetacja. Jak był, byłbym niedźwiedziem, to mógłbym zapaść w taki sen i obudzić się powiedzmy w połowie kwietnia. W momencie, kiedy jezioro zamarza, ja już za oknem widzę tylko jedno wielkie lotnisko. O, no to nie. A teraz to już dzisiaj to już jest totalna desperacja. To już jest po prostu tak, dajcie mi tą wiosnę, o matko.
Jeszcze przedwczoraj, jak byliśmy tutaj na spinningu wzdłuż brzegu, to w sumie jezioro było zamarznięte przy brzegach tak z dziesięć metrów w głąb.
Mhm.
Ale to puściło, to teraz to jak przymarza, bo woda ewidentnie jest bardzo zimna, nie? Na granicy zamarzania i wystarczy w nocy minus trzy i już rano budzimy się, już stoi jezioro.
Tak, już jest szkiełko, no.
To jest ciekawe.
No i najgorsze, że w najbliższych dniach znowu zapowiadają tutaj nocne, dosyć mocne mrozy.
No ostatni tydzień mrozu ma być, ostatni tydzień zimy tak naprawdę.
No, tylko że wiesz, jak skuje nam jezioro lodem, no to to jezioro niestety jest tak wychłodzone, że nawet jak jest przez kilka dni na plusie, to ono wcale nie chce tak z dnia na dzień puścić, nie? Tylko to chwilę trwa. No chyba że przywali od razu plus dwadzieścia, no to ojoj. Jak ja bym już łódkę chciał zwodować.
I tak zwodujemy, tylko musimy jeszcze nartana wyczyścić, nie?
Ojoj. Tylko że u nas nie można łowić, nie można wędkować w ogóle z łodzi aż do pierwszego czerwca. Przecież to jest jakiś chory film.
No tak, dookoła większość jezior ma pierwszy maj w sumie.
No.
Na start sezonu szczupakowego, a u nas? U nas chyba to jest podyktowane sandaczem, z tego co wiem.
No tak, bo z tego co, z tego co wiemy, to gospodarstwo rybackie Szwaderki yy, no boi się, że po prostu wędkarze odłowią sandacza, którego oni teraz bardzo mocno chronią podobno na tym jeziorze. Jest jezioro limitowane, nie prowadzą tutaj regularnej gospodarki rybackiej, więc ten sandacz ma się tu odrodzić. No i gospodarstwo się boi tego, że wędkarze odłowią tego sandacza. Tylko że rzeczywistość jest taka, że żeby na tym jeziorze złowić sandacza, no to z brzegu to powiem szczerze trochę ciężko. No chyba że gdzieś tam na żywca czy na martwą rybę, No to okej, może, może i by się udało, ale do tego to też trzeba strasznie długo siedzieć i to jest takie wędkarstwo bardziej gruntowe, nie? No i to zazwyczaj w ten sposób łowią ludzie, którzy chcą, chcą już rybę pozyskać na mięso. Tylko że to jest, to są jednostki. dziewięćdziesiąt procent ludzi, którzy łowią tutaj na Omulewie, to są wędkarze sportowi z zajebistym sprzętem, z łódkami, którzy właśnie łowią z łodzi. I to są absolutnie ludzie, którzy uprawiają catch and release, czyli, czyli oni łowią dla wędkarstwa, dla sportu, dla kontaktu z naturą, a nie po to, żeby rybę ze sobą zabrać. I tutaj jest ten paradoks, bo myślę, że no właśnie jezioro Omulew fajnie by się rozwinęło pod kątem wędkarskim, gdyby już tutaj można było wystartować ze sezonem szczupakowym i od samego początku tutaj się porządnie bawić na grubo, bo tu wiosna, no co tu dużo gadać, no na wiosnę to tutaj jest szaleństwo, przecież ja jak idę na samym początku, zaraz w czerwcu na okonie, kurde, w zeszłym roku to, to, to niektórzy nie wierzą, ale jest, ja złapałem naprawdę dużo okoni yy, powyżej czterdziestu centymetrów, to się w głowie nie mieści. Ale się nagadałem. Ale fajnie, właśnie może gdzie to dotrze do zarządu yy, gospodarstwa rybackiego Szwaderki, weźcie się zastanówcie nad tym, czy nie warto by było zrobić znowu to jezioro otwarte dla wędkarzy spinningistów z, od pierwszego maja. Można przecież wprowadzić jakieś obostrzenia, żeby nie zabierać tych ryb i tak dalej. Przecież są łowiska, na których funkcjonuje absolutne catch and release na przykład. No można by było zrobić na ten jeden okres, na ten miesiąc, jeżeli chcecie chronić rybostan, no to zrobić właśnie takie obostrzenie, że ryb absolutnie się nie zabiera w tym okresie czasu. Przecież to by było jakieś tam fajne rozwiązanie, a pod kątem wędkarskim to jezioro by się rozwinęło cholernie, więc taki apel. Zarządzie Gospodarstwa Rybackiego Szwaderki zastanów się nad takim rozwiązaniem, bo masa ludzi nas się pyta, pisze do nas właśnie w maju, jak tam, jak tam szczupaki, czy okonie biorą, ludzie by chcieli sobie popływać na sam początek, bo cała brać wędkarska jest tak wygłodniała przecież na samym początku.
A druga sprawa jest taka, że w ostatnich latach, no lata są gorące. I niestety, na przykład tutaj na Omulewie, można powiedzieć tak, od pierwszej burzy, na przykład w zeszłym roku, od pierwszej burzy, kiedy wodę zmąciło, bo to jezioro jest dosyć ciemnym jeziorem, kiedy wodę zmąciło, od pierwszej burzy ryby przestały brać. Temperatura wody skoczyła kosmicznie. Przecież w zeszłym roku, z tego co pamiętam, to dziewięćdziesiąt procent sezonu woda miała dwadzieścia siedem dwadzieścia osiem stopni, a były dni, że woda sięgnęła trzydziestu stopni. To przecież drapieżniki też w tak gorącej wodzie są mega leniwe. To co tu dużo gadać, tak naprawdę wędkarstwo spinningowe na sezon letni praktycznie się zatrzymuje, bo tutaj nie da się praktycznie mieć kontaktu z rybą, chyba że ma się jakąś naprawdę zajebistą sondę i do tego turbo umiejętności, ale dla takiego przeciętnego spinningisty, można powiedzieć niedzielnego, no to tu jest ciężko w sezonie. A jednak, a jednak, ty, a jednak.
Ale ciągnie, ale bierze.
Jedyne emocje dzisiejszego dnia na sam koniec to zaczep.
Dawaj, dawaj go!
Chyba że tam jest jakiś krokodyl. Nie. To są raczej trzciny. Nie, no nie chcę zerwać zestawu, no. Ale o co to? Idę na mały pomost.
Paweł się naciąga z zaczepem, a ja wam przy okazji... <laughs> Nie wiem, co robię. A ja wam przy okazji popatrzę, co tutaj bobery robią pod naszym pomostem. Cały czas tylko wieczorami słychać mega dźwięki. <laughs> Nie, na to nie chcemy patrzeć. Chciałam pokazać bobery, Paweł. No i tutaj o pod spód wszystko nam wpychają cały czas. A później latem wyciągam mnóstwo patyczaków.
<laughs>
Kurczę, zmęczyłeś się. No bo zerwiesz.
No kurde, latem jak mam taki zaczep, to biorę łódkę i tyle, nie?
Nie, bierzesz żonę na desce S U P. Dwa dni później.
Miesiąc później. Byle do wiosny!
Do wiosny. To żem kurwa zrobił.